Mamy, słuchajcie, chętnie pracuj, cudzą pracę szanuj, dąż do sprawiedliwości społecznej. Więc wielu z Was jest tu bardzo pracowitych, jak zawsze. Cieszę się, że odpowiedzieliście na ten apel, na tą formę naszego dnia skupienia, żeby swoją pracą też wnieść wkład właśnie tutaj do wspólnoty tego domu, ten dobry uczynek, ale żeby tą wiarę też naszą przekładać na konkretne czyny. Nie tylko pięknie się modlić, od Eucharystii rozpoczęliśmy, słuchać konferencji, to też na to jest czas, ale też żeby właśnie taką pracą naszą fizyczną, naszym zaangażowaniem, sercem, które będziemy wkładali, mam nadzieję, wszyscy tutaj dzisiaj w tym dniu podejmując te zadania, właśnie będziemy mieli taki dobry wpływ na siebie nawzajem też, bo będziemy wnosili, jak to mówi nasza 10. zasada z kolei, pogodę ducha w otoczenie, w którym jesteśmy. Więc do hymnu.
Hej, do apelu stańmy wraz, budować Polskę nową. Ojczyzna wolna wzywa nas do pracy ręką, głową. Nie wydrze nam jej żaden wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Młodzieży Polskę nową twórz, potężną Bogu miłą, gdy z nami Bóg, przeciw nam któż? On jest najwyższą siłą, zwyciężył znój i stromość dróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Sztandarem naszym będzie krzyż, co ojców wiódł do chwały i nas powiedzie także wzwyż, gdzie buja orzeł biały. Ojczyźnie spłacił święty dług, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Przez cnotę, naukę i pracę służyć Bogu i Ojczyźnie. Gotów?
Gotów!